Rozwiązanie zadania zacznijmy od określenia przestrzeni zdarzeń elementarnych, czyli zapiszmy sobie wszystkie możliwe elementy, które będą pasowały do zbioru liczb dwucyfrowych, z których będziemy losowali jedną liczbę. Zbiór liczb dwucyfrowych zaczynamy od dziesiątki. Kolejna liczba to 11, 12, 13 i tak dalej do liczby 99. To jest zbiór liczb dwucyfrowych. Teraz na podstawie takiego zbioru określimy moc zdarzeń elementarnych, czyli liczbę wszystkich elementów tego zbioru. Żeby wyznaczyć elementy, zróbmy takie proste działanie. Zobacz. Od ostatniego elementu, czyli od liczby 99, odejmę liczbę 10, czyli pierwszy element, i do tego dodam 1, żeby nie zgubić żadnej z liczb, zliczając je. 99 dodać 1 to jest 100, od tego odejmuję 10 i otrzymuję 90 liczb. Już wytłumaczę, dlaczego tutaj dodaję jedynkę. Zobacz, gdybyśmy mieli na przykład zbiór cyfr 3, 4, 5, 6. Widzimy, że tych cyfr mamy dokładnie 4. Są 4 cyfry. Ale gdybyśmy wykonali to działanie, tak jak tutaj, i odjęlibyśmy od ostatniej cyfry pierwszą cyfrę, no to wynik co do ilości nie zgadza się, prawda? Ten wynik wskazywałby na to, że wśród tych cyfr mamy 3 cyfry, a to jest nieprawda. Więc właśnie, żeby nie pominąć tej jednej cyfry, dodajemy tutaj jeszcze tak sztucznie tą jedynkę i wówczas otrzymujemy poprawną ilość cyfr. Ok, przestrzeń zdarzeń elementarnych jest określona. Teraz kolejny krok, który należy wykonać, to będzie opisanie zdarzenia elementarnego, któremu się przyglądamy w tym doświadczeniu. Nazwiemy ją dużą literą A i opiszemy to w ten sposób, że wylosowana liczba jest podzielna przez 2 i jednocześnie przez 5. Więc zastanówmy się nad tym, kiedy liczba jest podzielna przez 2 i przez 5. No jeżeli wymnożymy dwójkę i piątkę, to otrzymamy 10. Czyli żeby liczba była podzielna przez 2 i przez 5 jednocześnie, musi być podzielna przez 10. Tutaj możesz nawet zapisać w nawiasie, że Że chodzi o liczbę podzielną przez 10. No i teraz, żeby sprawdzić, ile jest takich liczb pasujących do tego zdarzenia, wystarczy, że podzielimy ilość liczb, które mamy w przestrzeni elementarnej, przez 10 i otrzymamy 9 liczb, które są podzielne przez 10. Na koniec tego przykładu określamy prawdopodobieństwo tego zdarzenia, że ono zajdzie. Czyli musimy stworzyć taki ułamek, gdzie moc zdarzenia A będziemy dzielili przez moc omegi. I wówczas mamy 9 przez 90, to się równa 1/10. Za chwilkę odcinki bonusowe.